Portal. Za horyzontem rzeczywistości. To, co możliwe, jest rzeczą względną. Na audycję zaprasza cech fantastyki SkierCon.
Aurelion, jaki jest dziś dzień?
Dziś jest dziś.
O, to mój ulubiony dzień. Pewnie dlatego, że dzisiaj wpadł kolejny odcinek portalu, w którym gospodarze, czyli Vinga, porozmawiają o bardzo wyjątkowym misiu o bardzo małym rozumku.
I Aurelion. Wiesz, ja bym bardzo nie skalował rozmiarów, dlatego że może ma mniej w rozumku, ale za to ma całą masę i olbrzymie serducho.
To prawda, serce ma, jak słoń czy jak hefalump?
Właśnie chyba bardziej jak hefalump, a przynajmniej tak duże jak kangurzyca.
Więc tak, sięgamy po klasykę literatury dziecięcej i ukochanego przez wszystkich Kubusia Puchatka, stworzonego przez Alana Aleksandra Milne w latach 20. XX wieku. Wówczas to zostały wydane dwa tomiki książek dla dzieci, Kubuś Puchatek oraz Chatka Puchatka. Później do tego zestawu dołączyły również wiersze dla Krzysia, czyli tomik poezji, który akurat w Polsce wydany został w dwóch częściach, kiedy byliśmy bardzo młodzi i mamy już 6 lat.
Milne był pisarzem, który pisał tak naprawdę wszystko, co tylko literatura pomieszcza. I ponieważ ja jestem starszy, muszę krótką notkę biograficzną tutaj wstawić. Mianowicie, jako taki doświadczony pisarz i doświadczony artysta, Milne udzielał się również na innych frontach i to dosłownie, bo brał udział w obu wojnach światowych, ale pisał naprawdę wszystko. Zakrawa o ironię to, że cokolwiek napisał, to później wydawcy żądali tego samego kilka lat, jak już to odniosło sukces, chociaż on już jako twórca swoją optykę przeniósł w inne miejsce. Na przykład napisał bardzo dobry kryminał Red House Mystery i oczywiście wydawcy się później dobijali do niego o kryminały, ale wtedy jego pasja i jego zainteresowania autorskie przyniosły się na wierszyki dla dzieci. Jak wierszyki dla dzieci się zaczęły dobrze sprzedawać, no to wydawcy zaczęli się oczywiście domagać tychże wierszyków, ale wtedy on już był we felietonach. Potem były sztuki aktorskie, potem były książki dla dzieci i to, wiecie, w kółko Macieju. W każdym razie przeklinał dzień, w którym wydał Kubusia Puchatka ze względu na to, jaką niezasłużoną i nieoczekiwaną sławę i oczywiście, wiecie, interes taki generalny publiki wniosło to w jego życie i w życie jego rodziny.
Propos jego rodziny, no nie można tutaj pominąć faktu, że Christopher Robin Milne, czyli pierwowzór Krzysia z bajki, to oczywiście syn autora, urodzony w 1920 roku, który na swoje pierwsze urodziny dostał od taty pluszowego misia. Misia, który później stał się właśnie pierwowzorem Kubusia Puchatka. Misia, który dostał swoje angielskie imię Winnie the Pooh dzięki postaci innego niedźwiedzia, konkretnie niedźwiedzicy Winnipeg, która była żywą maskotką kanadyjskiego wojska i która w 1914 roku została przewieziona do Wielkiej Brytanii I ulokowana w londyńskim ogrodzie zoologicznym. Tam też mieszkała prawie 20 lat i po jej śmierci w Londynie stanął jej pomnik. Pomnik, na którego odsłonięciu Christopher Robin był, między innymi dlatego, że z niedźwiedzicą zdążył się przez te lata bardzo zaprzyjaźnić, a przynajmniej jednostronnie, bo odwiedzał ją bardzo regularnie, bardzo często.
Drugą część imienia Kubusia Puchatka, Winnie the Pooh, wzięli od łabędzicy, która była również obecna w tamtymże ogrodzie zoologicznym.
To imię Kubuś Puchatek, przynajmniej takie, jakie się przyjęło w języku polskim, umówmy się, nastręczyło sporo problemów przede wszystkim tłumaczom. W języku angielskim Winnie the Pooh jako imię jest, no cóż, rodzaju nie do końca określonego, nawet bardziej skłaniałoby się ku rodzajowi żeńskiemu. Natomiast ewidentnie w książce pojawiają się zaimki męskie. W momencie, kiedy pojawiło się pierwsze polskie tłumaczenie obu książek, czyli Kubusia Puchatka i Chatki Puchatka, było to tłumaczenie autorstwa Ireny Tuwim i tutaj faktycznie miś został nazwany Kubusiem Puchatkiem. Natomiast istnieje też inny przekład, przekład Moniki Adamczyk-Garbowskiej, w którym miś został nazwany Fredzią Pchi Pchi. Jest to tłumaczenie do dzisiaj wzbudzające niemałe kontrowersje, ale też przez wielu uważany za ten bliższy oryginałowi. Bo mamy tutaj faktycznie Fredzie Pchi Pchi, który jest określany męskimi zaimkami.
Jak chodzi o te wszystkie pluszowe zabawki Christophera Robina, to one owszem do tej pory istnieją. Oprócz prosiaczka, bo on gdzieś zaginął. Przepraszam, oprócz kangurzątka, bo one zaginęło. Natomiast i tygrys, i kangurzyca, i miś, i kłapouchy, i prosiaczek są owszem na wystawie dzień w dzień w głównej filii Biblioteki Publicznej Nowego Jorku. A więc to są historyczne zabawki, które do tej pory bawią i uczą dzieci.
Tak, i swoją drogą właśnie trochę na tych zabawkach też wzorowali się twórcy filmu aktorskiego. O tym jeszcze zdążyłem dzisiaj wspomnieć.
Oprócz zabawek, które istniały w realnym świecie, sama lokacja Kubusia Puchatka też istniała w realnym świecie. Jako już zasłużony i finansowo ustawiony człowiek, Milne nabył był chatkę poza Londynem, bo normalnie rezydowała cała rodzina w Londynie, on z żoną, Christopherem Robinem i jego nianią. I otóż nabyli dom niedaleko Hartfield, niecałą milę od lasu Ashwood. I w tymże lesie codziennie niemal wychodzili na wyprawy, liczyli drzewa, liczyli sosny, grali w patyki na moście i jak wejdziecie na mapę Google, to do tej pory w tych okolicach, jak poszukacie Gill's Lab, znajdziecie całą masę innych punktów charakterystycznych.
To ja już przynajmniej wiem, gdzie pojadę na najbliższe wakacje. Koniecznie i bezwzględnie.
Zapakujesz mnie w walizkę, ja jestem mało gabarytowy.
Nie ma problemu, z największą przyjemnością. Przynajmniej po to, żeby się choć przez chwilę poczuć właśnie, że jest się w stumilowym lesie i przeżywa się te wszystkie cudowne i wspaniałe przygody i się tak trochę cieplej robi na sercu.
Dam ci wygrać w patyki i popolujemy na hefalumpy.
Hefalumpy, które swoją drogą w pierwszej wersji zwane były wcale nie hefalumpami, a chochoniami. Tak, to były chochonie, ba w filmie Wiatrodzień Kubusia Puchatka z 1968 roku były przetłumaczone jako łonie.
O, na pewno lingwistycznie ta książka jest kapitalnym źródłem różnych inspiracji dla bardzo wielu ludzi. Być może jest to dlatego, że jest napisana językiem bardzo prostym, językiem trafiającym do dzieci. Z tego względu musi być logicznie bardzo dobrze ustawiona. To zawiaduje również o sukcesie tej książki, dlatego że z tego samego powodu po prostu trafia do swojego targetu. Jako taką ciekawostkę związaną z tymże językiem chciałem powiedzieć o historyjce tłumaczenia na łacinę. Otóż był nauczyciel języka angielskiego, który uczył języka angielskiego jako drugiego języka, między innymi we Włoszech, i uczył angielskiego jako drugiego języka właśnie na podstawie tej książki Kubusia Puchatka. Natomiast znalazł później pracę, ten pan nazywał się Aleksander Leonard, i znalazł później pracę w Brazylii, gdzie uczył angielskiego górników i w tym momencie zaczął również tłumaczyć Kubusia Puchatka na łacinę, jako takie hobby po godzinach. Jak skończył mu się kontrakt, to książka już była na tyle zaawansowana, że po prostu żal było nie skończyć. No więc skończył to tłumaczenie, ale wydawnictwa nie były zbytnio zainteresowane, w związku z tym wydał ją własnym sumptem. Książka okazała się hitem, jak chodzi o takie, wiecie, klasę średnią i ich stoliki kawowe w salonach. I w związku z tym kolejne wydania tylko się zwiększały i były coraz bardziej liczne. Książka sprzedawała się na pniu. Dziś jest bardzo trudno trafić na egzemplarze tej książki, jak już to oczywiście w cenach zupełnie kosmicznych. Natomiast o sukcesie książki niech świadczy fakt, że jako pierwsza książka niejęzyczna znalazła się i królowała na liście bestsellerów New York Timesa i zajmowała to poczytne miejsce przez wiele lat. Co więcej, to otwarło drzwi do kolejnych tłumaczeń, bo w ciągu 5 lat po tym, jak ta książka była na tej liście bestsellerów, przetłumaczono Małego Księcia, przetłumaczono Alicję w Krainie Czarów, przetłumaczono historię Piotrusia Królika na łacinę. No i ale oczywiście te książki nie były aż tak, nie odniosły aż takiego wielkiego sukcesu jak ta pierwsza.
No tak, na pewno Kubuś Puchatek inspirował nie jednego innego twórcę. Oczywiście zainspirował również Walta Disneya, no bo jak żeby inaczej. Swoją drogą wytwórnia The Walt Disney Company do dzisiaj jest w posiadaniu praw autorskich do Kubusia Puchatka, z wyłączeniem, co prawda, praw do utworu przetłumaczonego przez Irenę Tuwim. One są traktowane zupełnie odrębnie.
Tu prawa tłumaczy pozostają prawami tłumaczy, natomiast Kubuś Puchatek pozostaje drugim najbardziej prestiżowym, najbardziej dolarogennym źródłem dochodów Disneya tuż po myszce Miki.
Swoją drogą właśnie walka o prawa, znaczy walka. Troszkę przerzucanie się prawami autorskimi było powodem tego, że jakiekolwiek kontynuacje serii o Kubusiu bardzo długo nie powstawały. W połowie lat 90.
David Benedictus zgłosił się do spadkobierców Aleksandra Alana Milna i Ernesta Sheparda, rysownika, z pomysłem, że chciałby kontynuować opowiadaniami własnego autorstwa całą historię Kubusia. Dostał wtedy bardzo jasną informację, że jest to niemożliwe ze względu na to, że właścicielem praw jest Walt Disney. Natomiast jakieś 10 lat później otrzymał informację zwrotną, że te prawa się troszeczkę poprzestawiały, prawa do kontynuacji wróciły do spadkobierców, spotkali się i w tym sposobem powstała w 2009 roku Powrót do Stumilowego Lasu. To jest zbiór opowiadań, które właśnie kontynuują przygody Kubusia i jego przyjaciół. Swoją drogą właśnie wszystkie te książki, znaczy przede wszystkim Chatka Puchatka i sam Kubuś Puchatek, znalazły się w serii 40 najważniejszych książek XX wieku w kanonie na koniec wieku, wybranych w plebiscycie czytelników Rzeczpospolitej. Wśród takich hitów jak Mistrz Małgorzata, Dżuma czy Imię Róży. To właśnie 16. miejsce zajmują ex aequo dwie pozycje z serii puchatkowej.
Obie pozycje na miejscu 16 są zdecydowanie do odświeżenia na mojej liście Bucket List Refresher, także Kubusiu Puchatku, trzymaj się, już niedługo do ciebie też dotrę.
Koniecznie, zwłaszcza że cała seria Kubusia Puchatka jest przede wszystkim ogromną kopalnią cudownych, wspaniałych i cieplutkich cytatów.
Czy są tak cieplutkie jak grzany miodek na zimę?
Tak, też.
Krótko po śmierci Milna, Walt Disney oczywiście chciał spieniężyć swoje aktywa. Powstały filmowe wersje przygód Kubusia Puchatka. I tych wersji jest cała masa. Natomiast ja chciałbym wyciągnąć jedną wersję, która owszem nie powstała w stajni Disneya. Jest to wersja Winnie Pooh, zekranizowana w ówczesnym Związku Radzieckim. Ta wersja jest kapitalna. Jak chcecie się dobrze pośmiać, to ten tryptyk z 69 roku na pewno ku temu posłuży. W tej wersji główny rysownik Fiodor Kitruk postawił na troszeczkę inną wizję całej opowieści. Mianowicie nie widzimy tutaj Krzysia, z tego względu, że Krzyś jest jakby dużo większy niż wszelkie inne postaci i chciał Kitruk tak znormalizować te ich rozmiary, tych głównych bohaterów. I cała historyjka, cały tryptyk jest przedstawiony w takiej wersji dużo bardziej ironicznej, w takiej wersji satyrycznej, gdzie ten humor oryginalnych książek jest trochę bardziej podśrubowany. Jak chodzi o głosy, które użyczono w tejże wersji, to reżyser był bardzo wybredny i kilkakrotnie podchodził do narratora, żeby, prawda, go zwerbować do tego dzieła. No i Władimir Osenew uważał, że to jest, prawda, poniżej jego godności aktorskiej, poniżej jego wielu lat występów na scenie i tak dalej, i tak dalej. Ale w końcu zgodził się potem, jak obejrzał dzieło rysunkowe i zrozumiał, o co chodzi i pojął cały fenomen Kubusia Puchatka.
Podobne historie były z właśnie aktorem podkładającym głos pod Kubusia i aktorką podkładającą głos pod Prosiaczka i ich głosy musiały być troszeczkę zmienione w studiu dźwiękowym, ponieważ głos Kubusia był zbyt niski, zbyt dźwięczny, taki sonorowy, a głos Prosiaczka z kolei, kobiety, był zbyt wysoki, więc to wymagało lekkich technicznych i technologicznych wtargnięć. Historyjka, która była dla mnie najbardziej urzekająca, jest taka, że w 1976 roku Kitruk był nagrodzony za ten tryptyk i mógł wyjechać do studia Disneya, do Ameryki. I tam spotkał Wolfganga Reithermana, który był autorem Winnie the Pooh and the Blustery Day i tenże krótki filmik wygrał Academy Award for Best Animated Short Film, czyli wygrał Oscara po prostu. No i Reitherman powiedział Kitrukowi, że wersja rosyjska z powodu takiego rubasznego humoru i pomimo takiej, wiecie, prostej, wręcz prostackiej kreski, podobała mu się nawet dużo bardziej niż jego własna.
Swoją drogą, jak wspomniałeś o zamieszaniu trochę z podkładaniem głosów pod postacie w bajce, no i ja osobiście, jak myślę o Kubusiu Puchatku, z miejsca słyszę jego głos, przy czym głos w wersji angielskojęzycznej, głos Jima Cummingsa, który swoją <laughs> drogą jeszcze i do dzisiaj czasami się wciela w tę postać. I to jest po prostu tak charakterystyczny tembr, że już do końca życia Jim Cummings będzie dla mnie Kubusiem Puchatkiem i nic tego nie zmieni. Natomiast też doskonale pamiętam polską wersję językową, kiedy głosu Kubusiowi użyczał Jan Kociniak. Później się to troszeczkę zmieniło i w ostatnich przynajmniej dwóch filmach, takich animacjach pełnometrażowych, rolę tę przejął Maciej Kujawski. Tak jest między innymi w filmach Kubuś i Hefalumpy oraz w Prosiaczku i Przyjaciołach. Natomiast tutaj trzeba przyznać faktycznie, że te głosy są tak ciepłe, tak przyjemne i to się tak cudownie, tak, tak cudownie się tego słucha, że naprawdę serce rośnie. Ale wspomniałeś też o przyjaciołach Kubusia Puchatka, bo faktycznie w sumie nie wspomnieliśmy o tym, któż się w zasadzie w tym stumilowym lesie pojawia, bo poza Kubusiem Puchatkiem jest tam jeszcze troszeczkę innych postaci. Postaci, z którymi w sumie tak jakby się zastanowić, im człowiek starszy, tym się chyba coraz bardziej identyfikuje z innymi.
To ja na pewno będę kłapouchym, cynicznym i marudą.
Ej, akurat ciebie bym bardziej strzelała w sowę przemądrzałą. <laughs>
<laughs> Też dobrze, też dobrze. To ty byłabyś kangurzycą według mnie.
Nie, wiesz co, ja nadal celuję w maleństwo. <laughs> Więc tak, w każdym razie mamy, że tak powiem, cały przekrój, jeżeli chodzi o cechy charakteru postaci w Stumilowym Lesie.
<laughs>
Mamy Kubusia Puchatka, który oczywiście jest wielkim fanem miodu i Mało co innego tak naprawdę zaprząta mu głowę. Mamy bardzo strachliwego prosiaczka, tygrysa, który jest tak pełen entuzjazmu, że mógłby nim obdzielić całe przedszkole. Sowę przemądrzałą, który jest najmądrzejszą postacią w ogóle w całym Stumilowym Lesie. Mamy królika, który chyba najbardziej z nich wszystkich narzeka, i depresyjną postać kłapoucha. No i oczywiście również mamy kangurzycę z maleństwem, czyli taką typową rodzinę rozbrykanego dzieciaka i mamę, która się nim troskliwie opiekuje.
Trochę więcej postaci pojawia się we filmach animowanych. One były wymyślone na poczet fabuły oczywiście, ale w oryginale to są chyba wszystkie postaci. O, wiem, kogo nie wymieniłaś. Nie wymieniłaś wszystkich krewnych i znajomych królika. Jak mogłaś zapomnieć?
Och nie, jak mogłam to zrobić? No ale nie wymieniłam oczywiście Krzysia. Krzysia, który jest postacią troszeczkę drugoplanową, ale w sumie znajduje się w centrum całej tej opowieści, bo to tak naprawdę jego zabawki tworzą tę historię. No i nie wymieniłam również żadnych antagonistów. Bo pomimo tego, że to taka przyjemna bajka, to oczywiście przeciwnicy muszą być.
Uuu.
Są łasiczki, są lisy, jest jętyk, no i oczywiście są słonie, czyli właśnie te chochonie, tudzież hefalumpy.
I pszczoły, nie zapomnij o pszczołach.
Bo pszczoły bzykają podejrzliwie.
Mhm.
Natomiast wracając do wszelkiego rodzaju ekranizacji Kubusia Puchatka, no to tutaj faktycznie studio Walta Disneya było bardzo płodne, bo od lat 60. tych produkcji jest bardzo dużo, były to głównie seriale animowane. Dwa takie największe z nich, czyli Nowe przygody Kubusia Puchatka i po prostu Kubuś Puchatek, były emitowane również na antenie polskiej telewizji w formie dobranocki, przynajmniej ja połowę lat 90. pamiętam, że Kubuś Puchatek w telewizji leciał i się na niego cały tydzień czekało. Oczywiście później Kubuś Puchatek, który wszedł już do kanonu Disneya, pojawiał się w masie innych produkcji, między innymi we wszystkich odcinkach świątecznych na zasadzie w Cafe Myszka był częstym gościem, bardzo często się pojawiał w formie właśnie odcinków specjalnych na Boże Narodzenie, produkcje typu Czas Prezentów, Puchatkowego Nowego Roku, etc., etc. Tych odcinków specjalnych było bardzo dużo. Wyszły również 4 duże filmy, czyli Tygrys i Przyjaciele, Prosiaczek i Przyjaciele, Maleństwo i Przyjaciele oraz Kubuś i Hefalumpy. No i oczywiście nie można zapomnieć o filmie kinowym, który całkiem niedawno pojawił się na naszych ekranach kinowych, czyli Christopher Robin, Krzysiu, gdzie jesteś?
Ten film był, owszem, cenzurowany w Chinach. A ta historyjka związana z Kubusiem Puchatkiem sięga wczesnych lat 2010., bowiem w 2013 roku, kiedy pierwszy sekretarz Xi Jinping odwiedzał Stany Zjednoczone, uchwycono go na spacerze z Barackiem Obamą. I powstał mem, gdzie Xi Jinping był przedstawiony jako Kubuś Puchatek, a Obama jako tygrysek spacerujący po lesie. To był mem, który oczywiście zalał cały internet i który był ostro na czerwono w Chinach. I począwszy od tego czasu wszelkie zajawki związane z Kubusiem Puchatkiem i wszelkie memy, w których pierwszy sekretarz byłby w ten sposób przedstawiany, oczywiście mogą przyprawić o poważne problemy, jak odwiedzacie Chiny.
W każdym razie w filmie Krzysiu, gdzie jesteś mamy już dorosłego Christophera Robina, w którego wciela się Ewan McGregor i który właśnie po latach ponownie trafia na swoich cudownych i wspaniałych przyjaciół. I trochę sceptycznie, przyznaję się bez bicia, podchodziłam do tego filmu, będąc przez lata bardziej przywiązaną do wersji animowanej historii, ale ostatecznie muszę przyznać, że byłam wspaniale zaskoczona filmem. Był cudowny, był bardzo ciepły. Ja jeszcze nie wiem, ile razy będę mówiła o tym, jaka w ogóle ta historia jest wspaniała w dzisiejszym portalu, bo po prostu ona jest nie do przecenienia. A teksty Kłapouchego w tym filmie po prostu zbijają z nóg.
To jest świeżynka na tyle świeża, że ja jej jeszcze nie odświeżyłem, także będę musiał to sobie przyświeżyć.
Bo od 2018 roku nie miałeś okazji obejrzeć żadnego filmu.
Dokładnie tak.
Aurelion, ja ci mówię, my już kończymy dzisiaj ten portal, bo ja mam w spiżarni 12 garnków, które wołają mnie już od godziny.
Tylko 12? Wiesz, w Stanach wszystkiego jest więcej, ja tutaj mam 3 tuziny, także jest pora na małe co nieco.
Zdecydowanie w związku z tym do obiadu zachęcamy Was do tego, żebyście odsłuchali poprzednie odcinki portalu, które znajdziecie zarówno na YouTube, jak i na Spotify. I co, do usłyszenia za tydzień.
Cześć.